W ubiegłą sobotę otworzyliśmy lotnisko modelarskie w Bobrownikach. Wójt gminy Arkadiusz Zięba i prezes Stowarzyszenia Modelarskiego Stanisław Szczęśniak przecięli wstęgę, a ksiądz wikariusz Daniel Bunia poświęcił obiekt. Od wielu miesięcy członkowie i sympatycy klubu modelarskiego popularyzują ten sport na terenie naszej gminy. Funkcjonujące na terenie użyczonym przez gminę lotnisko odwiedza coraz liczniejsze grono mieszkańców. I choć maszyny te rzeczywiście imponująco wyglądają w powietrzu, droga modelarza rozpoczyna się już w pracowni, a głównymi towarzyszkami pasjonaty są cierpliwość i precyzja.
Panie Henryku, jest pan autorem najbardziej imponującego modelu w dzisiejszym dniu. Proszę nam coś o nim opowiedzieć. Jak długo powstawał, bo pan sam go stworzył własnymi rękoma?
2 lata. Przez 2 lata go budowałem. Po te 6 godzin dziennie. No to trzeba byłoby policzyć, ile to będzie godzin, nie? Razem. No ale to jest mozolna praca. To jest makieta, odwzorowane wszystko. Tak jak w oryginalnym samolocie. W skali 1 do 3.
Czy był już w powietrzu?
Nie, on jeszcze w powietrzu nie był.
A dzisiaj ma zamiar wzlecieć?
Nie, nie, nie. Przy takich wiatrach <laughs> niemożliwe jest, żeby taki model leciał w ogóle.
A dlaczego?
Tak samo jak i samolot. Bo to jest model górnopłata, który bardzo są czułe na wiatry. Przy takich wiatrach to tylko mogą latać akrobacje, modele akrobacyjne. Także ten model raczej nie będzie oblatany w ogóle.
Czyli dzisiaj możemy go tylko zobaczyć na ziemi.
Tylko można pooglądać, jak jest zbudowany. Wszystko działa tak jak w oryginalnym samolocie. Skrzela, klapy, lotki, otwierane drzwi, szyby, zegary, wszystkie tak jak były w samolocie, identycznie, drążki ruchome, wszystko jest ruchome, fotele ruchome, wszystko jest jak w oryginalnym samolocie. Nic tam nie ma ujęte ani dodane.
Dziękujemy bardzo.
Pomimo jak dla modelarzy niesprzyjających warunków pogodowych, impreza przebiegła zgodnie z założeniami organizatorów.
Panie Stanisławie, długa droga do powstania lotniska modelarskiego została dzisiaj uwieńczona w trochę pochmurnym dniu, ale widzę, że jest tutaj bardzo dużo ludzi. To są członkowie stowarzyszenia, czy również mieszkańcy?
No, część mieszkańców, nawet radnych widziałem tutaj dzisiaj z gminy Bobrowniki. Głównie to jednak są modelarze. Myślę, że po dzisiejszym pikniku będzie więcej widzów na naszym lotnisku. Jest to taki pierwszy piknik w gminie Bobrowniki wieńczący naszą współpracę modelarzy i gminy Bobrowniki. Myślę, że ta współpraca będzie się długo i dobrze układała ku pożytkowi jednych i drugich. Modelarstwo to taka dziedzina sztuki Taka dziedzina techniki, która wymaga dużo cierpliwości, zdolności manualnych, a jednocześnie jest dość widowiskowa. Zapraszamy na nasze lotnisko, zapraszamy na kolejne nasze pikniki i życzymy sobie dalszej takiej współpracy między modelarzami a gminą Bobrowniki. Dziękuję.